Jak odblokować zablokowaną hulaśkę Kukirini G dwa? Na internecie podają na YouTubie kod sześć osiem sześć siedem. Ale nikt nie mówi, jak zmienić ten kod. Po pierwszym takim zablokowaniu trzeba wpisać ten kod ich. To strasznie denerwujące, dlatego doszedłem do tego, jak to wszystko zmienić. I przytrzymujemy guzik mode. Blokada się rozłącza, ale po wyłączeniu hulaśki i włączeniu mamy ten sam kod. Więc znowu wklepujemy sześć osiem sześć siedem. Przyciskujemy mode, przytrzymujemy, jest rozblokowana. I teraz znowu przycisku-, przytrzymujemy wszystkie trzy guziki do momentu zero zero zero. Możemy teraz wpisać dowolny kod, jaki chcemy, na przykład dziewięć. Przytrzymujemy mode i nasz kod będzie dziewięć. Wyłączam hulaśkę. Przepraszam, nie dziewięć, tylko dziewięć tysięcy. Wbijam dziewięć, akceptuję mode, jest odblokowana. Teraz wyłączam znowu całkowicie. Trzy guziczki. Na zero przytrzymujemy i jest wyłączone. Dzięki, pozdro.